Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was po raz kolejny na C S G O Live. E, no i tutaj będziemy sobie sprzedawać tego uspika, którego ostatnio udało się nam trafić. Mamy w takim razie pięćdziesiąt cztery i za te pięćdziesiąt cztery dzisiaj zrobimy kosę. Ja wam to mówię, dzisiaj wypłacamy koskę. Lećmy sobie tutaj na dziesięć procent. E, no tu dziesięć procent tak naprawdę jest na tego Whitefire'a, więc co to za w ogóle skrzynka jest do dupy. Nie otwieramy jej, nie otwieramy jej na pewno nie. E, otwórzmy sobie tutaj tą skrzynię, ona jest fajna. Ostatnio nam nie oddała, ale tam dwa filmy temu dała nam Brasa, który jest warty szesnaście dolków, więc fajnie. E, dzisiaj nam też nie oddała, co już jej nie lubimy jednak. E, no ale nic, dobra, idziemy na Goldie Juice. Tutaj ostatnio się udało trafić e, Desolate Space'a. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda trafić coś lepszego niż Desolate Space. I zobaczmy, czy się uda. Nie uda się. Niestety się nie uda, ale, ale się tym nie zamartwiamy, bo być może tutaj kos dziesięć procent, dobra. Aha, tu czternaście jest, <laughs> to tak średnia ta skrzynka, no ale... O, a tutaj, słuchajcie, kiedyś <laughs> udało mi się wydropić tego karambita. W ogóle był hit, że to się udało zrobić, nie? Tam w ogóle nie, nie dużo brakowało do dealera, ale <laughs> to o tym już nie mówię. Dobra, to na razie zostawmy. Hmm, jeżeli byśmy dzisiaj dobili do sześćdziesięciu dolków, to otworzymy sobie tą skrzyneczkę. Otworzymy sobie tą skrzyneczkę, ona jest przepotężna. Tutaj też udało mi się już trafić kiedyś fajnego skinka. E, no, ona jest naprawdę, naprawdę dobra. No ale to byśmy pierw musieli mieć te sześćdziesiąt dolków, więc na razie zostajmy na ziemi. E, otwórzmy sobie, e, powiedzmy Goldson A K i takie sobie otwórzmy znowu trzy. Ostatnio nam to dało fajny, fajny zwrot, mm, więc oby było tak też tym razem. Może jeszcze dzisiaj redlining do tego wpadnie. Aha, albo nie wpadnie nic. Okej. Lol. Dobra, jeszcze raz, nieważne. Otwórzmy sobie jeszcze raz. Teraz to już musi coś oddać, nie? Też tu jak widać się musiało, no. <laughs> Ale może tym razem odda? Come on. Nie, no. Dobra, dobra. Oddało. Oddało. <laughs> No to na razie na tym poprzestańmy. Mm. Co to jest ten Dream Profit Case? Dobra, otwórzmy sobie jedną taką. Za trzy piątka. dziewięćdziesiąt procent jest na, na te dual beretki, czyli też takie bardziej ryzykow-, ryzykowny. Okej, dobra, już widzę, że nic. Idziemy dalej. Yy, Coś tutaj. A K LOL Case, co to jest? Aha, to jest to, co, dobra, co ostatnio się zastanawiałem nad tym. A to jest kurde drogie. Ale jedną taką, jakby otworzyć. Oj, przepraszam za to. Już to wyciszam, dobra. Zobaczmy, czy tutaj coś... Okej, to by dał redline'ika wreszcie za którymś tam razem z rzędu. Dobra, na razie to zostawmy. Na razie tego nie otwieramy. E, zobaczmy, co tutaj mamy innego. Tutaj co jest? Okej, za sześć. To sobie taką jedną spróbujmy. Może akurat się uda koskę e, tutaj na wachę trafić. Tak jak tutaj ktoś trafił. Zobaczmy. Zobaczmy, ale niestety nie. Dobra, zostało nam dwadzieścia osiem. Idziemy sobie tutaj i otworzymy sobie. Tu jest dziesięć procent. Może taki Goldson dobry deal. Może by nam teraz znowu coś sypnęło typu Nightmare. To by było spoko. Nawet ten Glock osiemnaście byłby spoko. By, ten. No właśnie. A po, niestety nie tego trafiamy. Dobra, słuchajcie. To już teraz to już nie ma, nie ma innego wyjścia. Trzeba tutaj spróbować Goldie Juice. I tutaj Goldie Juice musi oddać Chainmaila. Otwieramy mm, tą skrzyneczkę za sześćdziesiąt i trafiamy za sześćset. Prawie, prawie tak będzie. Nie będzie tak, ale może coś się uda innego. Słuchajcie, otwieramy skrzynię z Dragon Lorem zero przecinek jeden procent. Ostatnio nam tutaj dropnął U S P Kill Confirm. Zobaczmy, czy dzisiaj się uda. Mamy dziesięć procent, słuchajcie. Jeżeli się nie uda, no to niestety wychodzimy na, już nawet nie na zero, po prostu przegrywamy to, co mieliśmy. Cóż, próbujmy. Lecimy. Niech wypadnie Dragon Lore. Come on, come on. Koski przyleciały tutaj. Niestety. Niestety mamy P K dziewięć Sandstorm. Zostało nam mniej niż dolarek. E, no, chyba nie mam już takiej taniej, to tej nie, nie liczę, ale mm, ta też nie. Tu co mamy? Dobra, otwórzmy sobie taką. E, na koniec dwanaście procent, no ale tak naprawdę dwa, żeby cokolwiek jeszcze móc zrobić. A no dobra, może więcej niż dwa. Uda się? Przejdzie? Nie przejdzie. Dobra, niestety. Słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. Jeżeli zostawicie komentarz, macie szansę wygrać skinka, którego rozlosuję na moim Twitchu, a twi-, do linka, linka do Twitcha macie podanego w opisie, więc zapraszam zostawić followka. To było na tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnych materiałach i cześć.